Sukces Tuska! Polska pusta! Sukces Tuska! Polska pusta!
Obiecanych cudów brak, za to bolszewickich flag. Rujnują nam kraj, jak za Rusia. Nasz faraon Amon, to pechowiec jakiś mało. Plagi Tuska, plagi Tuska, plagi Tuska.
Żeby Polska siłę rosła, to potrzebny jest Jarosław! Żeby Polska siłę rosła, to potrzebny jest Jarosław! Żeby Polska siłę rosła, to potrzebny jest Jarosław! Sprawiedliwości premier Jarosław Kaczyński! Jarosław! Szanowni Państwo, i pokazujemy czerwoną kartkę panu premierowi Tuskowi i temu rządowi. Czas zejść z boiska, panie premierze! Szanowni Państwo, głos zabierze premier najjaśniejszej, wolnej, niepodległej Rzeczpospolitej, pan Jarosław Kaczyński.
Dziękuję. Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję, żeście tu przyszli, bo rzeczywiście jest tak, że jeśli chcemy walczyć o swoje prawa, to musimy dzisiaj podejmować także takie przedsięwzięcia. Musimy demonstrować, musimy korzystać z naszych demokratycznych praw. Nie robimy tego dla zabawy. Było tu trochę żartów, śmieliśmy się, ale naprawdę w Polsce dzisiaj nie jest do śmiechu. W Polsce dzisiaj społeczeństwo ma płacić rachunek za kilka lat skrajnie nieudolnych rządów. Rządów, które jeżeli się z kimś liczą, to tylko z tą bardzo wąską warstwą społeczną, która się w ciągu ostatnich 20 lat zdołała ustawić. W ogromnej części na zasadach, które ze sprawiedliwością i ze społeczną racjonalnością nie miały nic wspólnego. Choć oczywiście są inni.
Otóż nie możemy się na taką politykę zgodzić i nie powinniśmy się na nią godzić, szczególnie teraz, kiedy ten rachunek już jest na stole, już każe się nam go płacić. Przy czym jest tu zasada bardzo jasna, wyraźna i można powiedzieć, trzeba powiedzieć, nikczemna. To jest zasada, którą można określić krótko. Czym kto słabszy, tym ma więcej płacić. Zupełne odwrócenie zasady sprawiedliwości. Zupełne odrzucenie tego wszystkiego, dzięki czemu niepodległa Polska powstała, dzięki czemu także Donald Tusk może być dzisiaj premierem. Bo Polska powstała dzięki Solidarności. Solidarności przez duże S i Solidarności przez małe S. I ta zasada jest dzisiaj szczególnie konsekwentnie odrzucana. Najpierw uderzyć w emerytów, zabrać im, doprowadzić do tego, że nawet ludzie najcięższej pracy, nawet kobiety najcięższej pracy będą musiały pracować do 67 lat. Ale przecież nie na tym koniec. Mamy całą reformę emerytalną, która w gruncie rzeczy sprowadza się do tego, żeby mniej płacić, żeby było mniej. Największe oszustwo tego dwudziestolecia. Trzeba z tego wyjść. Czy to koniec? Nie. Chorzy. Ceny lekarstw. Przez to, co dzisiaj się dzieje, to nie jest już skandal. Na to po prostu trudno znaleźć właściwe słowo. Matki dzieci odchodzą od aptek, od okienek w aptekach, nie kupując leków, bo nie stać się na te leki, bo te leki niekiedy zdrożały kilkadziesiąt razy. Ciężko chorzy, chorzy na astmę, na cukrzycę, to są choroby występujące powszechnie, jest miliony chorych, nie są w stanie dzisiaj się leczyć. W ciągu ostatnich miesięcy sprzedaż w aptekach spadła o 1/4. Nie dlatego, że ma mniej chorych, tylko dlatego, że ludzi po prostu nie stać, że powtarzam, uderzono w najsłabszych, w tych, którzy nie mogą się bronić. Liczono na to, że w Polsce solidarność, solidarność między ludźmi, między grupami społecznymi została już zapomniana. Dzisiaj mówimy Donaldowi Tuskowi nie, nie została zapomniana. Jeśli nie wierzy, to niech wyjrzy, niech spojrzy.
Tak będziemy bronić słabszych, będziemy bronić chorych, będziemy bronić emerytów, ale będziemy bronić także uczniów, którym się zabiera szkoły, ich rodziców. Będziemy bronić polskiej rodziny, bo to jest także atak na polską rodzinę. Będziemy bronić polskich samorządów, bo to przecież władze samorządowe obsługują na co dzień obywateli, a tym władzom się zabiera. Będziemy bronić inwestycji, na które były pieniądze, a dziś nagle tych pieniędzy nie ma. Będziemy przeciwstawiać się całej tej polityce ratowania się po tej niesłychanej klęsce, która została nam zadana przez, powtarzam, kilka lat wyjątkowo nieudolnych rządów. Ale żeby prowadzić tego rodzaju politykę, trzeba także działać w innej dziedzinie. Trzeba niszczyć wolność, trzeba odmawiać prawa do funkcjonowania powszechnie dostępnej telewizji Trwam. Trzeba atakować Radio Maryja, trzeba atakować inne wolne media. Trzeba doprowadzić do tego, żeby nikt nie mógł mówić prawdy, żeby obywatele prawdy nie znali. Bo to się ze sobą bardzo mocno łączy. Łączy tak mocno, bo wiadomo, czym obywatel gorzej poinformowany, tym lepiej dla liberalnych rządów. Ci liberałowie, ci zwolennicy wolności są w gruncie rzeczy dziś tej wolności najbardziej zaciekłymi przeciwnikami. I na to wskazują fakty, a trzeba patrzeć na fakty, obserwować fakty i nie wierzyć w słowa, bo tych słów pięknych, okrągłych padło już bardzo dużo i zapewniam Państwa, że jeszcze bardzo dużo padnie, ale fakty i tylko fakty są istotne. A o faktach, powtarzam, warto mówić. Nie dalej jak wczoraj mogłem zobaczyć papiery, które pokazują kolejny fakt, bardzo charakterystyczny. Ci, którzy dokonali likwidacji Stoczni Gdyńskiej, mają na tym zarobić po 11 milionów złotych. Ci, którzy... Tak, proszę Państwa, tego Tego rodzaju przedsięwzięć, tego rodzaju kombinacji powstało w Polsce bardzo, bardzo wiele majątków. Otrzymują ci, zyskują ci, którzy niszczą, a nie ci, którzy budują. 11 milionów niesłychanie trudno zarobić jest w uczciwym biznesie. Ja już nie mówię o pracy, bo to wystarczy na pełne uposażenie dla kilkudziesięciu pracowników za całą ich drogę zawodową. To wystarczy dla kilkudziesięciu emerytów czy więcej emerytów za to wszystko, co otrzymają od emerytury do śmierci, jeżeli dożyją dość późnego wieku. Te 11 milionów złotych. A powtarzam, tego rodzaju wypadków w Polsce jest mnóstwo. Kupić za milion, wiedzieć z góry, że to będzie kiedyś kupowane, w szczególności z grosza publicznego i sprzedać za 10 czy 15 milionów. To jest ten interes, który się nieustannie w Polsce robi. I tego typu interesów jest bardzo, bardzo dużo. W naszym społeczeństwie jest ogromny potencjał, ogromny potencjał inwencji, przedsiębiorczości, energii, pracowitości. Moglibyśmy iść do góry jak rakieta, a idziemy powoli i to z wielkimi trudnościami, z wielkim bólem, kosztem ogromnych strat społecznych. Dlaczego? Bo rządzą ci, którym dzisiaj trzeba pokazać czerwoną kartkę. Trzeba pokazać czerwoną kartkę. Dosyć tego. I trzeba im pokazać także czerwoną kartkę za to, że nie szanują Polaków, nie szanują Polski i siebie nie szanują. Smoleńsk jest świetnym tego przykładem. Tylko ludzie, którzy nie szanują siebie i nie szanują swojego narodu, mogą tak postępować, jak oni postępują. Tak, chcemy prawdy. Tak, proszę Państwa, chcemy prawdy, ale nie łudźmy się. Póki jest tutaj ten premier, póki jest jego kompania, to towarzystwo z boiska i ci, co nie grają, także.
Póty prawdy się nie dowiemy. Potrzebujemy w Polsce nowej władzy i będziemy mieli nową władzę. Dziękuję.
Jarosław! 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 Szanowni Państwo, naszą demonstrację w obronie naszych praw zakończymy tak, jak ją rozpoczęliśmy, od świętej pieśni polskiego narodu, od hymnu narodowego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Proszę Państwa, jutro albo jeszcze dzisiaj wieczorem się dowiemy, że była nas tu garstka. Dziękuję.
Zwyciężymy! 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 Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Szanowni Państwo, zamykamy dzisiejszą demonstrację i w spokoju.
Rozchodzimy się do domu. W imieniu organizatorów serdecznie Państwu dziękujemy za udział.
Jeszcze raz na pożegnanie pokażmy czerwoną kartkę Donaldowi Tuskowi.